Rowery, nie bajki. Czyli cała prawda o jeżdżeniu na rowerze.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnej odsłonie podcastu Rowery nie bajki. Proszę Państwa, jak się wymyśla podcast, to wymyśla się jakieś zasady. Ja trochę działałem na odwrót i wymyślałem, czym on nie będzie. To nie miał być podcast o śrubkach. W związku z tym, jak wiadomo, zasady są po to, żeby je łamać i dziś będziemy rozmawiali o śrubkach. Gościem jest Tomek Wachowiak, czyli będziemy rozmawiali o materii z człowiekiem z firmy Antymateria. Mam rację?
Dzień dobry, bardzo miło mi wszystkich tutaj powitać. Tak, dokładnie, będziemy rozmawiali o antymaterii, o rowerach, o ciekawych rowerach i trochę o stylu życia.
To najpierw porozmawiamy o tobie, bo mam cię przedstawić i ustaliliśmy, że jesteś dyrektorem zarządzającym.
Tak, od września zeszłego roku, aczkolwiek przygoda z antymaterią zaczęła się kilka miesięcy wcześniej, ale na 100% działam od połowy ubiegłego roku.
Dyrektor zarządzający to brzmi bardzo dumnie. Iloma osobami zarządzasz?
Trzema sklepami, trzema serwisami, w sumie kilkunastoosobową ekipą.
I tego się trzymajmy, proszę Państwa. Ale antymateria zaczynała się od takiej małej kulki materii, prawda? To nie są twoje czasy, ale opowiedz trochę o tym, bo myślę, że to jest ciekawy case o tym, jak rozwijać przemysł rowerowy w Polsce, jakby jak biznes rowerowy rozwijać.
Zaczęło się faktycznie od bardzo małego miejsca, od bardzo małego lokalu przy warszawskiej Tamce.
Który liczył ile? 25 metrów?
Mniej więcej, około dwudziestu kilku metrów. Tam zaczęliśmy tak naprawdę robić rowery dla klientów pod kątem renowacji, odnawiania, klasyczny serwis. Tam to się wszystko zaczęło.
Też rowery były klasyczne, prawda?
Rowery były głównie miejskie i tak naprawdę rowery miejskie dla dziewczyn, rowery miejskie typu ostre koło czy single speedy to jest jakby cały czas nasz core.
Tak mi się spodobało, jak ty powiedziałeś, że wy byliście taką biżuterią dla kurierów rowerowych.
No niektórzy tak uważali i uważają do dzisiaj, całe szczęście.
Okej. Tak, ale jak wchodzę do waszego sklepu, to nie czuję, że waszym głównym klientem jest już kurier rowerowy.
No bo rozmawiamy o czasach przeszłych. Teraz jakby w dalszym ciągu budujemy ostre koła, budujemy single speedy, aczkolwiek w ostatnich latach bardzo dużo się zmieniło, tak? Bo już nie jesteśmy na Tamce, mamy w tej chwili 3 sklepy, z czego 2 w Warszawie, jeden we Wrocławiu. Jeden jest zachowany cały czas w klimacie, bo jesteśmy tam od 10 lat przy ulicy Skolimowskiej. Tam w dalszym ciągu, mierząc po podłodze, mamy 20 kilka metrów kwadratowych, ale dorzucając do tego antresole przekraczamy 40, także jest to miejsce małe, ale bardzo rozpoznawalne i klimatycznie.
A od zeszłego roku mamy także dwa lokale, które mają każdy ponad 100 metrów kwadratowych. W zasadzie można to nazwać już salonami rowerowymi.
Na szczęście nie będziemy rozmawiali tylko o was, bo po to cię zaprosiłem, żebyś opowiedział też właśnie o sobie, o swojej historii w rowerach, ale też o tym, jak zmienia się ta branża. I zaczniemy tą historię trochę z drugiej strony, czyli od końca, czyli od dziś, ponieważ ten rok jest wyjątkowy. Znaczy, branża weszła w nowy sezon z obniżkami i to obniżkami rzędu 60%, jak niektóre firmy zastosowały takie obniżki.
W ten rok, w rok poprzedni i bym powiedział, że może jeszcze nawet chwilę wcześniej, ponieważ mieliśmy bardzo duży wzrost sprzedaży w roku 2020, roku pandemicznym, tak, gdy wszystkie sklepy rowerowe były opustoszałe, nie mieliśmy rowerów, ale nie dlatego, że mieliśmy problem z dostawcami, tylko po prostu wszystko zostało wykupione. Tak? Wtedy branża zareagowała w ten sposób, że skoro wszystko się sprzedało w 2020, to 2021, drugi i trzeci na pewno będą jeszcze lepsze. W związku z tym producenci zaczęli produkować rowerów kilkukrotnie więcej, ale jednak rynek zweryfikował, że takie jest zapotrzebowanie, tak duże zapotrzebowanie nie było potrzebne, więc jesteśmy w tej chwili w momencie, gdzie magazyny wielu producentów i wielu sklepów są po prostu przepełnione.
Czy chciwość was zgubiła?
Nas nie, ale dużych graczy tak.
<laughs> Dobrze. Mnie przy okazji też zgubiła, bo jedna z tych firm, która obniżyła o 60% właśnie swoje produkty, to jest ta, w której kupiłem rower dla swojego dziecka i on teraz kosztuje o połowę mniej. I mnie szlag trafia, bo jeszcze go nie zdążyłem spłacać, a on jest już o połowę mniej. Ale pocieszam się, że są tacy, którzy zapłacili tam za rower 50 tysięcy i on dzisiaj kosztuje, dajmy na to, 30. Czy to jest uczciwe w stosunku do klienta?
Czy to jest uczciwe, to już każdy sobie oceni, tak? Aczkolwiek faktycznie najwięksi gracze na rynku w okolicy 2021 roku bardzo podnieśli ceny, tak? Jakby nie dość, że wyprodukowali bardzo dużo rowerów, to te ceny zostały wręcz sztucznie wywindowane w kosmos. No i teraz tak naprawdę odbiło się to czkawką.
Okej, dobrze. Mówię okej, dlatego że ci, którzy nie mają roweru, to chyba jest ten moment, kiedy powinni pójść do sklepu albo poszukać w internecie roweru i go sobie kupić, prawda?
Najlepiej pójść do sklepu, co by mieć rower możliwie dopasowany do swoich potrzeb.
Okej, dobrze, tu się zgadzam. A powiedz mi, jak już ktoś pójdzie do tego sklepu i będzie kupował rower, to zadadzą mu tam całe mnóstwo trudnych pytań. Czasami nawet, bym powiedział, takich za trudnych.
I zadadzą między innymi pytanie, może się spotkać z takim pytaniem, czy ten rower powinien być na ramie stalowej, aluminiowej czy karbonowej. Co twoje serce ci podpowiada? Nie serce sprzedawcy, ale twoje własne.
Moje własne dla siebie wybrałbym stalówkę, bo lubię komfort, bo lubię, jak rower jest w tej chwili wygodny i to jest coś, czym bym się kierował, jeżeli chodzi o mnie tylko i wyłącznie, tak? Jeżeli chodzi o sprzedawców, to tutaj delikatnie zmienię główne pytanie, które pada w sklepie, bo zaczynamy tak naprawdę od dwóch pytań. Gdzie będzie klient jeździł, po jakiej nawierzchni, jak daleko i jaki ma budżet. To są tak naprawdę z punktu widzenia sprzedawcy dwa pytania, od których warto zazwyczaj zacząć. Oczywiście nie do każdego klienta to podpasuje, aczkolwiek do 90% jak najbardziej.